Siemano widzowie, z tej strony Elzard, witam w kolejnym odcinku z C S G O Skins. Dzisiaj sobie zrobimy od dwudziestu ziko do kosy. Jak to odcinek wspomniał do wygrania skiny, dzisiaj do wygrania jest taka wupeczka, co trzeba zrobić, żeby ją zgarnąć? Łapka w górę, subik, komentarz, e, powiem jaki komentarzyk i oczywiście musi być wpisany kodzik ELzard. E, z kodzikiem ELzard macie dziesięć procent bonusu przy doładowaniu, link do strony w opisie, dwa ziko dziesięć groszy na start, mnóstwo metod płatności, a jakby tego było mało widzu, co odcinek możecie wygrywać skiny i konkursy. Przy wpłacie za minimum dziesięć ziko macie pięć konkursów, w tym dwa na kosę, jest giga duża szansa na wygranie, szansa na zdobycie tego co zostały zwiększone, więc są dużo, dużo większe, więc no możliwe, że do kogoś z Was trafi zaraz jakaś koska. Jest to całkiem, e, wydaje mi się, przyjemna wizja, a my lecimy z naszym tutaj, e, wyzwaniem. Zapraszam Was też do obczajenia sobie innych filmów u mnie, e, z C S tutaj Goskinsa. A my co? Chyba lecimy, nie? Dwie dyszeczki, budżet, e, budżet może nieduży, ale też jakiś nie strasznie mały. Więc można coś tu pokombinować i zrobimy coś takiego. To jest w sumie sporo skrzynek. E, damy sobie na trzy osoby e, i spróbujemy od czegoś. Ile to jest skrzynek w ogóle? cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Gdzieś to nie jest napisane? Nie jest, nie jest. Dobra. Dobra, bot i samo musi być. E, o, dobra, szybko dobili. Myślałem, że dodam bota i samo, ale nie udało się. Dobra, no spróbujmy, spróbujmy z naszymi oponentami tutaj starcia. E, Okej, no pierwsza skrzynka tutaj dla pana Erlinga Kacper. <laughs> dziewięć siedem. Low case'ik, low case'ik. Dla nas troszkę, ale dalej bez, e, bez szału. O, łasiczka kolejna. Łasiczka kolejna. Ty, no jest, jest całkiem dobrze, jest całkiem dobrze. trzy złote przewagi. Nie ma tragedii. Tu każdy drop może to zmienić. Tu każdy drop, więc e, jest dobrze, jest dobrze. Oj, ale chyba dobrą naklejkę dropnął. Uj, giga dobrą. Giga dobrą. Trzy skrzynki. Mm, no, tak, tak siak, no. To jedna z tych skrzynek. No, liczę na ultrę, że nam coś odda i odmieni los tego spotkania. No chyba, że będziemy musieli zaczynać jeszcze od jeszcze raz. No i ultra case, ultra case. Ty, no niestety, no niestety. Pierwsza bitwa niestety przegrana. A jaki trzeba napisać komentarzyk? Trzeba napisać komentarzyk kosa po prostu e, i żeby zgarnąć dzisiejszą A W P-czkę. Dobra, polecimy inaczej. Te skrzynki Rasta, ja je rzadko raz otwierałem, więc może sobie z trzy je damy. E, I co? I to rzućmy może mediumki do tego z dwa. I bajecznie. Dobra, coś takiego jeszcze raz na trzy osoby, nie będziemy tutaj brali underdoga. Polecimy tak zwanym klasykiem, jeszcze raz to samo. Niech będzie bot i samo, bot Rosso e, i spróbujmy w taki sposób e, naszych szans. Dobra, zobaczmy. Kałaszek Uncharted, dobra, to jest całkiem spoko drop, ale mm, słaby stan, więc tak nie spoko drop. Battle Scarred akurat tam poleciał. Tutaj jaki będzie? Field test trochę lepiej, ale dalej bez szału. Jakiś Minimal Wear Factory New by siadł. Okej. No, kombaczek i jeszcze coś, jeszcze coś. Tutaj dogonić Botarosso. No i jeszcze czegoś potrzebujemy tu mocnego. Potrzebujemy czegoś mocniejszego, no. Jakieś dziesięć Ziko. Dragon Tech Factory New StatTrak? Minimal Wear, niestety nie, nie pozwoli nam dążyć. No i słuchajcie, druga bitwa. No dzisiaj, dzisiaj jakoś tak pechowo póki co, póki co pechowo. Mm, hmm, hmm.
Co by tu dać? Może damy sobie te czarmy iks dwa po prostu. Ty, w sumie dwa razy takie czarmy. Nie, underdoga nie, bo boję się, że jak dam teraz underdoga, to akurat y, będę miał tutaj super drop, więc jak już daję, lecę w te standardowe, to lecę w standardowe, niech będzie Botisamu, ale w ogóle szybko tej godziny ludzie dołączają. E, duży ruch, duży ruch. Oj, i przekozacki drop to jest, Jezu, czar za pięćdziesiąt pięć ziko. No i kolejne G G, no co wy, no co dzisiaj? Walą mnie dzisiaj, widzu, dzisiaj dostajemy w pizdeczkę lekko mówiąc, ale dobra, nie, no nie, jeszcze raz, jeszcze raz ta sama bitwa. No nie może tak być, nie może, teraz dla mnie taki czarmik niech poleci. I znowu on, jeszcze David jakiś dobił. No dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Kurwa, no daj, daj, daj czarmika. Daj jakiegoś fajnego czarmika. Dobra, strona chce, żebym sobie odpuścił, tak? Ja się nie poddam. Ja się dzisiaj nie poddam, to że dzisiaj nie jest mój dzień, to nie znaczy, że nie wygram, tak? Więc ostatni raz spróbuję coś jeszcze tutaj przystrzelić. Hmm, no dobra. Toolboxa sobie damy, Chocolate Case'a. Hmm. Ultra i medium. Coś takiego. Lekko poza budżecik. No, jak to nam nie pomoże, no to nie wiem. No to dzisiaj po prostu nie jest nasz dzień. I dzisiaj nie jest dzień na wygranie. Znowu David, ale Botisamo jest też dodany. Więc spróbujmy w takim tutaj rozstawieniu. Uj, peteczka, ładna peteczka, ładna peteczka, peteczka Simow. Dobry drop, <laughs> kurczę, to jest znowu dobry drop na start. No oddala nas dzisiaj od kosy, oddala nas dzisiaj od kosy. Ultra teraz. Lionfish, ale on dalej też nas nie przybliża. Dalej nas nie przybliża i chyba to jest G G, widzowie. Chyba że medium to coś odmieni. No. Nie na tyle, nie na tyle, ale ładna wygrana w sumie z tej bitwy. No ale cóż, widzowie, no dzisiaj to było tyle, no niestety nie udało się. Zapraszam was na inne filmy z C S G O Skinsa. Macie też evencik, przypominam, tu można sobie różnych trybów używać. Życzę miłego dnia, trzymajcie się, cześć, cześć.